Zagadnienie trzecie.
Wiemy już, co to są macierze ortogonalne i jak sprawdza się, czy dana macierz jest ortogonalna. Niestety macierz ortogonalna jest szczególnym przypadkiem macierzy zwanej macierzą unitarną. Z tym wyjątkiem, że macierz ortogonalna zawiera elementy należące do rzeczywistych, a używając macierzy unitarnej wchodzimy w zbiór liczb zespolonych. Zacznijmy więc od definicji, bo i ona się różni. Macierz unitarna to nieosobliwa macierz kwadratowa A, której macierz odwrotna jest sprzężeniem hermitowskim, czyli A razy jej sprzężenie hermitowskie jest równe macierzy jednostkowej. Zobaczmy to na przykładzie. U równa się 1 druga razy macierz o współczynnikach 1 plus j, 1 minus j, 1 minus j, 1 plus j. Aby otrzymać macierz, która jest sprzężeniem hermitowskim macierzy U, musimy przetransponować macierz U, a następnie wykonać właśnie sprzężenie, czyli zmianę znaków przy wartościach zespolonych. Zatem sprzężenie hermitowskie macierzy U wynosi 1 druga razy macierz o współczynnikach 1 minus j, 1 plus j, 1 plus j, 1 minus j. Teraz sprawdzimy drugą zależność, czyli pomnożymy U razy jej sprzężenie hermitowskie. Czyli zapisujemy U razy jej sprzężenie hermitowskie jest równe 1 czwarta razy macierz o współczynnikach 2 razy 1 plus j razy 1 minus j, 1 plus j do kwadratu plus 1 minus j do kwadratu, 1 plus j do kwadratu plus 1 minus j do kwadratu, 2 razy 1 plus j, 1 minus j.
Co jest równe 1/4 razy 2 razy 1 kwadrat minus j kwadrat, 2 razy 1 kwadrat minus j kwadrat, 0, 0, co się równa macierzy o współczynnikach 1, 0, 0, 1, czyli macierzy jednostkowej. Jeżeli okaże się, że sprzężenie hermitowskie będzie takie same jak macierz pierwotna, to macierz taka nazywa się macierzą hermitowską, inaczej samosprzężoną. Własności macierzy hermitowskich. Macierz hermitowska na głównej przekątnej ma wyrazy rzeczywiste. Macierze hermitowskie mają rzeczywiste wartości własne. Wektory własne niezdegenerowanej macierzy hermitowskiej są ortogonalne. Wyznacznik macierzy hermitowskiej jest rzeczywisty. Macierz hermitowska o wyrazach rzeczywistych jest macierzą symetryczną. Przykładem macierzy hermitowskiej jest macierz, którą transponujemy, a następnie sprzężamy i otrzymujemy tą samą macierz. 2, 1 minus 2j, j, 1 plus 2j, minus 2, 3 plus 2j, minus j, 3 minus 2j, 5. Jest równe A. Przykład pierwszy. Sprawdźmy teraz, czy macierz B 2, 1 plus 3j, j, 1 plus 2j, minus 2, 3 plus 4j, minus j, 3 plus 2j, 2 pierwiastki z 2 jest unitarna. Obliczamy sprzężenie hermitowskie dla macierzy B, czyli sprzężenie hermitowskie dla macierzy B jest równe 2 minus 2, 2 pierwiastki z 2, 1 minus 2j, j, 1 minus 3j, minus j, 3 minus 4j, 3 minus 2j. Następnie obliczamy iloczyn B razy jej sprzężenie hermitowskie. B razy jej sprzężenie hermitowskie jest równe Wypiszmy pierwszy wiersz. Minus 10j kwadrat plus 5. Minus 4j kwadrat minus 7j. Nie musimy dalej liczyć, ponieważ minus 4j kwadrat minus 7j jest różne od zera, więc nie otrzymujemy wyniku macierzy jednostkowej. Więc możemy pozostawić miejsca. Przykład drugi. Dana jest macierz Q równa 1 druga razy macierz o współczynnikach 1, 0, minus 1 plus j, 0, 1, 1 plus j, 1 plus j, minus 1 plus j, 1. Sprawdźmy, czy jest ona unitarna. W tym celu obliczymy jej sprzężenie hermitowskie. To zapisujemy. Sprzężenie hermitowskie macierzy Q jest równe 1 druga razy macierz o współczynnikach 1, 0, 1 minus j, 0, 1, minus 1 minus j, minus 1 minus j, 1 minus j, 1. Obliczymy teraz iloczyn macierzy Q razy jej sprzężenie hermitowskie. To jest równe 1/4 razy macierz Q, czyli 1, 0, minus 1 plus 1, 0, minus 1 plus j, 0, 1, 1 plus j, 1 plus j, minus 1 plus j, 1. I to razy macierz o współczynnikach 1, 0, 1 minus j, 0, 1, minus 1 minus j, minus 1 minus j, 1 minus j, 1. Co daje nam macierz jednostkową. Więc macierz Q jest unitarna. Podobnie jak w macierzach ortogonalnych, w macierzach unitarnych, aby sprawdzić unitarność macierzy, można sprawdzić, czy iloczyn skalarny wszystkich kombinacji dwóch kolumn jest równy 0, lecz w tym przypadku definiuje się go innym wzorem.
X transponowane razy y sprzężone jest równe sprzężeniu hermitowskiemu y razy x. I to się równa 0. A długość każdego z nich jest równa 1. Tutaj też używa się wzoru na długość, czyli norma wektora x do kwadratu jest równa sprzężeniu hermitowskiemu x razy x i to też równa się 1. Przykład trzeci. Wyznacz, dla jakiej wartości alfa macierz S w postaci 1 przez pierwiastek z 2, 1 przez pierwiastek z 2, 0, minus j przez pierwiastek z 2, alfa 0, 0, 0, 1 jest unitarna. Macierz składa się z trzech kolumn. Q1 równe 1 przez pierwiastek z 2 minus j przez pierwiastek z 2 0, Q2 równe 1 przez pierwiastek z 2, alfa 0 i Q3 równe 0, 0, 1. Zgodnie z powyższym wzorem sprzężenie hermitowskie Q2 razy Q1 jest równe 0 oraz Q3 oraz sprzężenie hermitowskie z Q3 razy Q2 jest równe 0. Obliczamy. Sprzężenie hermitowskie z Q2 razy Q1 jest równe 1 przez pierwiastek z 2, alfa sprzężone 0 razy 1 przez pierwiastek z 2 minus j przez pierwiastek z 2 0 jest równe 1 druga plus minus j alfa sprzężone przez pierwiastek z 2 dodać 0. Suma ta powinna być równa 0, więc j alfa sprzężone przez pierwiastek z 2 jest równe 1 druga. Więc alfa sprzężone jest równe minus j przez pierwiastek z 2.
Zatem alfa jest równe j przez pierwiastek z 2. Sprawdźmy, czy wstawiając do drugiego równania otrzymamy równość, a więc sprzężenie hermitowskie z Q3 razy Q2 jest równe 0, 0, 1 razy 1 przez pierwiastek z 2, j przez pierwiastek z 2 i 0. To jest równe 0 plus 0 plus 0, czyli 0. Wynik pasuje również do drugiego równania, więc jedyne co nam zostało, to sprawdzić, czy wektor Q2 spełnia zależność. Norma z Q2 jest równa 1. Korzystając z powyższego wzoru, otrzymujemy norma z Q2 do kwadratu to sprzężenie hermitowskie Q2 razy Q2, co jest równe 1 przez pierwiastek z 2 minus j przez pierwiastek z 2, 0 razy 1 przez pierwiastek z 2, j przez pierwiastek z 2, 0, co daje 1 drugą, dodać 1 drugą, dodać 0, czyli 1, co ostatecznie udowadnia, że dla alfa równego j przez pierwiastek z 2 macierz S jest unitarna.